Posłuchajcie tylko tych statystyk. siedem meczów, zero przegranych. I tak naprawdę tylko to interesuje Hansiego Flicka. Ale co jeśli powiem wam, że kluczowym elementem tej serii jest Wojciech Szczęsny? Tak, ten sam, który szokował swoją grą na przedpolu, niejednokrotnie balansował na granicy ryzyka. Jednak dla Barcelony jest jak talizman. Przynosi szczęście, daje pewność, a jego obecność wpływa na cały zespół. Ale czy to wystarczy, żeby stał się pierwszym bramkarzem na stałe?
Nie wiem, choć się domyślam.
Czy Flick rzeczywiście podjął słuszną decyzję?
Ahora con la nueva situación puedo decir que, que Szczęsny es el, el número uno. Gracias.
No, at the moment it's like that. Tech is number one.
Lecimy najpierw do statystyk i rywalizacji Peña-Szczęsny, bo jest co porównywać, a dane są naprawdę szokujące. Ale przedtem udostępnij ten film kibicowi Barcelony. Powinien go obejrzeć. Dziękuję. Po tym jak Hansi Flick podjął najtrudniejszą decyzję w swojej karierze i mianował Wojciecha Szczęsnego numerem jeden, Iñaki Peña mógł poczuć się zagubiony.
Co, co to się stanęło?
Tym bardziej, że szkoleniowiec bramkarzy José Ramón de la Fuente wolał w bramce Barcelony Hiszpana i głośno o tym mówił, że jest po prostu lepszy. Statystyki nie są łaskawe dla polskiego golkipera. Na dwadzieścia strzałów w jego stronę stracił aż osiem goli. W ostatnim meczu z Alaves miał zero interwencji, bo rywal nawet nie oddali jednego celnego strzału. Ale i Peña w bramce nie zachwyca. Jego skuteczność to zaledwie sześćdziesiąt trzy procent.
To mi się podoba. O to chodzi.
Oprócz tego w poprzednim sezonie był najgorszym bramkarzem w lidze, ze skutecznością obron na poziomie tylko pięćdziesięciu pięciu procent. Ponadto został okrzyknięty najgorszym przywódcą obrony w historii Barcelony. Te liczby i słowa mówią naprawdę dużo. A teraz wracając do Szczęsnego. Część straconych przez niego bramek wynika z błędnych wyjść i niepotrzebnych fauli, które kończą się golami lub rzutami karnymi. Co więcej, krytycy skupiają się na tu i teraz i porównują marne sześćdziesiąt procent Szczęsnego do Ter Stegena, który w Barcelonie bronił ze skutecznością sześćdziesięciu dziewięciu procent. Oprócz tego u Wojtka dochodzą błędy komunikacyjne, jak w starciu z Balde, które po prostu wymagają zgrania z defensywą.
Timing wyjścia był dobry, tylko Baldo po prostu mnie nie usłyszał. Zdarza się to.
Nie zapominajmy, że pewność siebie nabiera się wraz ze zgraniem i minutami na boisku, dlatego nie ma co oceniać jego gry tylko po kilku meczach, to jest po prostu bez sensu.
Sometimes maybe good, sometimes maybe
Trudno sądzić, by presja w Barcelonie mogła Szczęsnego przytłoczyć. W końcu lata spędzone w pierwszym składzie kanonierów czy Starej Damy są najlepszym dowodem na jego solidność. Wojtek wciąż szuka formy i spokoju w grze, ale jedno jest pewne. Przez siedem lat w Juventusie miał skuteczność interwencji na poziomie siedemdziesięciu trzech procent, co czyni go jednym z najlepszych bramkarzy w historii Serie A. To prawda, że w obecnym sezonie w kilku spotkaniach miał gorsze momenty. Każdemu zdarzają się błędy.
He made some mistakes, but, but every player in the first half made mistakes.
To jasny sygnał, że Szczęsny przewyższa Peñę pod względem doświadczenia i osiągnięć na najwyższym poziomie rozgrywek. Jego bogata kariera w czołowych europejskich klubach świadczą o jego klasie. Peña, mimo że jest obiecującym talentem, wciąż dopiero buduje swoje doświadczenie w elicie. To z kolei może prowadzić do kosztownych błędów w kluczowych momentach sezonu. Chociaż na zdjęciach F C Barcelony Peña wygląda na obrażonego na cały zespół, źródła z szatni zapewniają, że między nim a Szczęsnym nie ma żadnego konfliktu.
Y la verdad que con él a nivel personal Muy bien y muy contento.
Hiszpan przez lata był cieniem Ter Stegena, rzadko opuszczał ławkę rezerwowych, więc taka sytuacja nie jest dla niego niczym nowym. Lecimy teraz do charakterystyki gry Wojtka Szczęsnego. Jeśli o to chodzi, to Wojtek różni się od Peni dosłownie we wszystkim. Szczęsny jest bramkarzem, który żyje na krawędzi. Nie jest typowym golkiperem, który spokojnie sobie czeka na strzały rywali i gra bezpiecznie nogami. On ryzykuje, wychodzi daleko poza pole karne, podejmuje decyzje, które momentami przypominają bardziej grę obrońcy niż bramkarza. Jest trochę jak młodsza wersja Neuera. Potrafi wygrać mecz genialnymi interwencjami, ale też jednym błędem pogrążyć całą drużynę. Barcelona wiedziała, co bierze, podpisując z nim kontrakt. Wojtek to bramkarz z charakterem, ale też z historią ryzykownych decyzji. Wszyscy pamiętamy Senegal dwa tysiące osiemnaście.
Zagapił się Bednarek i może być dwa zero. Co byśmy zrobili? Jezus Maria!
Jeden fatalny moment i koszmarnie stracona bramka na Mistrzostwach Świata. Teraz kibice F C Barcelony mogli na własnej skórze poczuć ten sam ból po kilku naprawdę szalonych akcjach Wojtka.
Dobra piłka do Aktürkoğlu, wychodzi Szczęsny, nieporozumienie!
Jednak za każdym razem bez konsekwencji w postaci przegranego meczu. Jeszcze niedawno nikt nie spodziewał się, że Flick postawi na Szczęsnego. Jego debiut czwartego stycznia? Nic specjalnego. Pierwsza prawdziwa szansa była zbiegiem okoliczności. Iñaki Peña spóźnił się na trening, więc to Wojtek wskoczył do składu w Pucharze Króla z Barbastro. I ledwo uniknął kompromitacji z zespołem kilka klas słabszym.
O, tymczasem Szczęsny!
Potem przyszedł finał z Realem, faul na Kylianie Mbappé, czerwona kartka i koniec meczu dla Szczęsnego. Wydawało się, że ławka rezerwowych czeka, ale nie. Flick miał inne plany, powiedział jasno. Z Wojtkiem na bramce jeszcze nie przegraliśmy. I tak było, nawet w szalonym meczu z Benficą. Najpierw błąd przy wyjściu, a potem kluczowa interwencja w końcówce, kiedy zatrzymał Di Marię w sytuacji sam na sam. Mimo wygranej w tamtym meczu, hiszpańskie media nie dawały mu spokoju. Nieudolny, niepewny. Flick na siłę próbuje go dopasować do Barcelony. Ale rzeczywistość jest inna. Szczęsny jest numerem jeden, a jego forma wyraźnie idzie w górę. Teraz pytanie, czy Hansi Flick chce wygrać bramkarzem trofea? Możesz mieć najlepszy atak, zdobywać mnóstwo goli, ale jeśli na bramce stoi ktoś, kto w kluczowym momencie nie wytrzymuje ciśnienia, to sukcesu nie będzie. Piłka to nie tylko świetne interwencje i refleks. Bramkarz musi mieć coś więcej, mocną psychikę, bo kiedy na boisku robi się gorąco, to właśnie on jest ostatnią linią obrony i nie może nagle rzucić rękawic i powiedzieć: chłopaki, ja jednak idę grać w napadzie, bo tu za dużo stresu. Weźmy na przykład Peñę. Technicznie jest naprawdę dobry i widać, że w tym sezonie się mocno rozwinął, ale kiedy coś zaczyna się psuć, gość wpada w tryb panika dwa zero. Jeden błąd i nagle wygląda, jakby zobaczył test z matmy, na który się nie uczył. Niepewność widać w jego ruchach, a rywale tylko na to czekają. Futbol jak w dżungli, jeśli pokażesz strach, zostaniesz pożarty. A Szczęsny to zupełnie inna historia. Jemu też zdarzają się błędy, jak każdemu, ale różnica polega na tym, że on nie pozwala, by go złamały. Nie spuszcza głowy, nie zaczyna grać na alibi. Po prostu podnosi się i gra dalej. Jakby to była tylko lekka stłuczka na parkingu, a nie katastrofa w polu karnym. Widać to było w meczu Barcelony z Benficą. Po pierwszej połowie piłkarze schodzili do szatni przygnębieni. Wyglądali, jakby w myślach już zamawiali pizzę na pocieszenie, ale Szczęsny nie pozwolił im się załamać. Był pierwszym, który zaczął motywować drużynę, podnosić głos, przypominać, że to nie koniec. Nie chował się po kątach, nie robił miny, nie moja wina. Pokazał, że jest liderem.
Gdyby mógł, to pewnie jeszcze przyniósłby każdemu espresso i powiedział: panowie, mamy drugą połowę do wygrania. I właśnie dlatego Flick chciał zmiany. Oficjalnie mówił, że Peña jest numerem jeden, ale prawda była taka, że tylko czekał na okazję, żeby wprowadzić kogoś, kto da drużynie pewność. Wystarczyło jedno spóźnienie Hiszpana i decyzja zapadła. Na najwyższym poziomie nie liczą się tylko umiejętności, liczy się charakter. A Szczęsny pokazał, że jest bramkarzem, który nigdy się nie poddaje. Dla niego nie istnieje coś takiego jak dziś mi nie idzie, spróbuję jutro. Nie ma taryfy ulgowej. A co daje Barcelonie Szczęsny w bramce? W pięciu meczach dziewiętnaście goli zdobytych. W ostatnim starciu z Alaves czyste konto. To już nie przypadek, to fundament pod sukces. Ale to nie wszystko. Zgranie z obroną rośnie z każdym meczem. Cała defensywa rozumie się z nim coraz lepiej. Flick wymaga od bramkarza wychodzenia do długich piłek, a to wymaga pewności siebie i automatyzmu. Do tego gra nogami Wojtka to aż dziewięćdziesiąt procent celnych podań. A to w Barcelonie kluczowa sprawa, bo tutaj bramkarz to nie tylko ostatnia linia obrony, ale też pierwszy rozgrywający. I najważniejsze, Barcelona chciała bramkarza, z którym będzie mogła walczyć o Ligę Mistrzów. No i proszę ma. Szczęsny przez całą swoją karierę broni w tych rozgrywkach na kosmicznym poziomie siedemdziesiąt jeden procent. A jakby tego było mało, po wpadce Realu ze Espanyolem Barcelona ma już tylko cztery punkty straty do lidera. Sezon wchodzi w najważniejszą fazę i Flick nie miał wyboru. Musiał postawić na bramce na najlepszego bramkarza. Nie było miejsca na sentymenty i dlatego Szczęsny został numerem jeden, a dlatego, że jest po prostu lepszy, a na tym poziomie to jedyne, co się liczy. Hansi Flick wie, co robi, mimo że ma wielu krytyków. Kliknij obejrzyj kolejny film na moim kanale Czar Futbolu. Na pewno nie pożałujesz.